Cześć, witajcie. Niedziela, trochę późna godzina, dziewiętnasta prawie trzydzieści, ale no cóż, tak, tak, tak bywa z tym naszym Skipper T V, ale może lepiej późno niż wcale. Słuchajcie, pogoda, pogoda, jeszcze raz pogoda. Nowy tydzień czarterowy się zaczął, już tych jachtów wyraźnie jest więcej na wodzie, zarówno w Chorwacji, jak i w Grecji, ale chyba w Chorwacji najbardziej to widać. A pogoda nas, że tak powiem, rozpieszcza, nie rozpieszcza cały maj. A właściwie można powiedzieć od początku sezonu żeglarskiego, od początku kwietnia, gdzie początek był najgorętszym kwietniem od stu lat, a potem, potem się wszystko posypało. <clears throat> I mamy pogodę taką, że właściwie można powiedzieć, że w Polsce jest czasami cieplej. No dobrze, ale co będzie w tym tygodniu, to już czas o tym powiedzieć. Mam nadzieję, że o, coś mi tutaj nie pasuje. Sekundeczkę. Coś mi tutaj... Okej. Tak jest. Teraz powinno być chyba dobrze. Mam nadzieję przynajmniej, że jest dobrze. Zobaczmy sobie. Ok. Dobra. Eee, jeszcze raz sprawdzamy. Ok. Zacznijmy pierw od meteogramu siedmiodniowego. Pierw dla Zadaru. Zadar, e, popatrzmy. E, temperatury, jak widać, no nie są e, najbogatsze. dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery stopnie w szczytach. E, tu dopiero gdzieś od niedzieli zaczyna się troszeczkę zwyżka. Deszcze, deszcze, jak widać, były przewidziane w tym meteogramie na dzisiaj w okolicach Zadaru, a są przewidziane dalej w okolicach piątku, soboty również, a przyszłej niedzieli, czyli no, będzie, będzie się działo.
Wydaje mi się, przez ten tydzień również. Wiatrowo również meteogram pokazuje, że początek tygodnia dzisiaj niby spokojnie, ale potem się będzie działo. O tym sobie powiemy już szczegółowo za chwileczkę. Split to samo. Split to samo, właściwie bardzo podobnie jak w Zadarze, czyli można powiedzieć, że meteogram tygodniowy dla całego Adriatyku jest bardzo podobny. I prognoza dzisiaj już dla Adriatyku z osiemnastej U T C ważno, ważna na dobę, czyli na jutro. Adriatyk Północny, wiatr nordwest i northeast sześć do szesnastu węzłów, osłabi się już całkowicie na, na wieczór. Jutro będzie wiatr wiał cztery do dziesięciu węzłów, może jeden do dwóch, widzialność dziesięć do dwudziestu kilometrów, możliwe lokalne deszcze i burze. Środkowy Adriatyk, wiatr nordwest, northeast sześć do szesnastu węzłów, też się osłabi, a jutro zmieni się na northwest i southwest cztery do dwunastu węzłów, może dwa do trzech, dwa do trzech i się będzie również stan morza zmniejszał do jeden do dwóch, widzialność do dziesięciu do dwudziestu kilometrów. Możliwe w nocy jakieś lokalne zamglenia do około jednego kilometra. Również miejscami możliwa, możliwe deszcze, a również po południu możliwe duże z kierunku wybrzeża lokalne burze z opadami. Południowy Adriatyk, czyli to jest na dół od Dubrownika, wiatr nordwest, northeast sześć do szesnastu, też się osłabi, a potem zmieni się na nordwest i southwest cztery do dwunastu węzłów, może do dwa do trzech, tak samo się zmniejszy do jeden do dwóch, widzialność dziesięć do dwudziestu i również w nocy mogą być ograniczenia do jednego kilometra z powodu mgieł, również możliwość deszcz, deszczy i burz. Popatrzmy sobie na Aladyna na północ, te pierwsze trzy dni. Oczywiście wrzuciliśmy tutaj wiatr porwisty, czyli tu północ, Pula, Umag, Kres, Rab, Pag. Widać wyraźnie, że tu lokalnie działo się różnie, nawet do dziesięciu metrów na sekundę wiatr z różnych kierunków, zarówno z północnego zachodu, jak i przy, przy wybrzeżu, oczywiście taka typowa mała borka. Na noc się tutaj uspokaja wyraźnie i nawet w nocy można powiedzieć, że będzie na tyle spokojnie, że można próbować zaryzykować stanie na boi lub na kotwicy, ale raczej preferowałbym zatoki osłonięte od wiatru północno-zachodniego, zachodniego i wschodniego. Wyraźnie. Popatrzmy sobie, co dzieje, dzieje w poniedziałek około dwunastej. Zaczyna się znowu wiaterek, wiatry południowo, południowo-zachodnie, pięć metrów na sekundę, przy Rowini bardziej na północy wzrastające, ale generalnie przez cały poniedziałek raczej wiatr fajny do żeglowania, bo pięć do dziesięciu metrów na sekundę z kierunków południowo-południowo-zachodnich. Potem na noc z poniedziałku na wtorek zobaczmy to samo, e, możemy ryzykować e, praktycznie e, stawanie na kotwicy na boi, ale już bardziej na wschód, czyli kres lotni, bo zwróćcie uwagę, szósta rano, od, od rana we wtorek wiatr się wzmaga zachodni, e, północno-zachodni, gdzieniegdzie nawet do trzynastu metrów na sekundę. E, no i tak to będzie się działo we wtorek. Popatrzcie, bardzo zmienne wiatry na północy, a potem już o, po piętnastej wiatry wyraźnie północne, północne, północno-zachodnie, takie tramontany, które generalnie dość często już Chorwację nawie-, na, nawiedzają i to właśnie wieczorem. Popatrzcie, to jest wieczór, osiemnasta U T C, typowy wiatr północny, typowa tramontana i wtorek, uwaga, wtorek na północy będzie się działo, raczej wtorku na środę raczej bym zalecał mimo wszystko stawanie w bezpiecznej marinie. Popatrzcie, środa, już idzie bora, przy, przy kresie, rabie. Oczywiście będą bezwieczne miejsca lub z mniejszą ilością wiatru, ale to trzeba bardzo mocno dokładnie śledzić i popatrzmy. Środa dwunasta i do dwunastej to się znowu ma wywiać. Popatrzmy sobie na tą część Adriatyku, gdzie najwięcej nas pływa, czyli na środkowy Adriatyk. Dzisiaj wiatry znowu północno, północno-zachodnie. Z soboty na niedzielę teoretycznie Mistral, który, który wiał północnego zachodu, tak był odczuwalny w okolicach Biogradu, tak naprawdę wiał bardzo długo i na końcu nawet osiągnął do dwudziestu węzłów. To się powtarza coraz częściej i, i, i tak naprawdę ten wiatr poszedł spać generalnie bardzo późno, bo około dwudziestej trzeciej. Nie jest to miłe dla tych, którzy chcą stawać na bojach do kotwicach. Uważajcie na ten właśnie wiatr północny, tak jak tutaj w tej chwili w okolicach Trogiru. Od, od, od Trogiru Solta brać północno-północno-wschodni, nawet sięgający trzynastu metrów na sekundę w porywach. On niby tu się w niedzielę, dzisiaj w nocy się robi spokój, ale ja bym był bardzo ostrożny mimo wszystko i, i uważał, że żeby stać na dobry, w dobrym miejscu do kotwiczenia z dobrym dnem, ewentualnie dobrej boi. Choć jak widać do poniedziałku, do rana teoretycznie jest, jest spokój, dopiero o dwunastej U T C, czyli o czternastej po południu wiatr zaczyna wiać w tym regionie. Wiatry południowo, południowo-zachodnie, właściwie zachodnie z tendencją przy brzegu do południowych mocniejszych. Im bliżej brzegu, tym mocniej będzie wiało. E, popatrzmy sobie poniedziałek i tak przez cały dzień. Na noc z poniedziałku na wtorek spokój, cisza.
Tak jest przynajmniej w Aladynie i wychodzi na to, że spokojnie z wtorku na środę można ryzykować stawanie na bojach, na kotwicach. To, co jest teraz bardzo częste ze względu na ceny marin portów, a nawet boi, boi, boje też podrożały, niestety. Patrzmy, co się dzieje wtorek o godzinie dziewiątej U T C. We wtorek około dwunastej znów zaczyna wiać wiatr zachodni, północno-zachodni, im bliżej Trogiru, Bracia, tym mocniejszy. Tutaj w tu między Bracią a Hvarem oczywiście zawsze dysza jakaś mocniejsza, ale wiatry takie do dziesięciu metrów na sekundę nie powinny sprawiać Wam większych problemów. I wtorek, popatrzmy, już północno-zachodni wiatr typowa, typowy Mistral po wieczorem, to co było w sobotę na niedzielę, ale trwało wiele dłużej niż na tym, na tym Aladynie. I jeszcze cofnę się jeszcze o chwilę, zobaczcie, tu mamy do ośmiu metrów na sekundę, to tak jak było w sobotę na niedzielę i wiało dość późno. Tutaj pokazuje, że dwudziesta pierwsza U T C, czyli dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, dopiero to zanika i to jest te, ten sam układ, który był teraz. Na to zwróćcie uwagę. Tutaj generalnie, mimo że wiatr nie jest jakiś bardzo huraganowy, ale jeżeli chcemy stawać na kotwicy z wtorku na środę, to bym... O, przepraszam, to klient dzwoni. Z wtorku na środę to bym tutaj był ostrożny, raczej zatoki osłonięte od wiatru północno-północno-zachodniego. Środa rano, popatrzmy, co się dzieje. Tu się bora to na północy lekko rozbudowuje, natomiast Solta Brać teoretycznie jest w miarę spokojnie. Początek dnia bezwieczny, ale środa już dwunasta, znów wiatr zachodni, południowo-zachodni, e, pięć do dziesięciu metrów. Niby fajnie, ale popatrzmy, co będzie dalej, co pokazuje Windy. Windy, jak puścimy tutaj oczywiście porywy wiatru, pamiętajcie, bo nie, nie puszczamy wiatrów, jeszcze sprawdzę na wszelki raz, tak, porywy wiatru, ok. Potwierdza mniej więcej te wiatry przez cały tydzień, zmienne, bardziej zachodnie, północno-zachodnie, blisko brzegu. Tu oczywiście w części pełnego morza te wiatry są jeszcze inne, ale nas interesuje ta część właśnie do dwunastu mil od brzegu, gdzie możemy żeglować. I popatrzmy, co się dzieje. Mamy wtorek, środa i uwaga, niestety trzeba będzie bardzo mocno uważać i śledzić tą, tą prognozę długoterminową, bo popatrzmy, czwartek zaczyna nam się już pogoda zmieniać, wyraźnie przechodzi znowu na jugo, jugo nas prześladuje od początku sezonu i to jugo w czwartek, popatrzmy, robi się dość mocne, nawet do trzydziestu węzłów, zwłaszcza na obrzeżach wysp, ale potem już będzie, popatrzmy, to jest z czwartku na piątek, druga w nocy, już opanowuje praktycznie cały, cały, cały Adriatyk, całe morze tutaj chorwackie i będzie wiało nawet do powyżej trzydziestu węzłów w porywach, tak mówi przynajmniej prognoza Windy. I niestety, popatrzcie, jeszcze gorzej w piątek, czy w południe, czyli ten dzień, kiedy zwracamy jachty. No bardzo mocno się trzeba nad tym zastanowić. Będziemy obserwowali, czy to się potwierdzi, czy nie, im bliżej czwartku i piątku. Może to się rozwije, tak już bywało, ale bądźcie ostrożni naprawdę, pod koniec tygodnia obserwujcie prognozę. My też będziemy Was informować, jeżeli coś się zmieni, zarówno na gorsze, jak i na lepsze. I popatrzmy sobie, co z burzami. Pamiętajmy, burze chodzą cały czas. Tutaj ja preferuję radar Windy, który według mnie doskonale pokazuje, doskonale pokazuje i zarówno opady, jak i burze. Tu możemy się zorientować między innymi po tym, jak idą, jak szybko się przemieszczają te komórki burzowe, te chmury deszczowe. Możemy jakby troszkę pomóc sobie i, i nawet czasami planować ucieczkę od, od takiej burzy. Obserwujcie to cały czas, bo wyraźnie ten tydzień będzie mocno burzowy. Grecja. Grecja, już sezon zaczyna się bardzo mocno. Popatrzmy, co w Grecji. W Grecji zaczyna się tydzień dość ciekawy, dość normalnie, to znaczy typowo Meltemi, Meltemi, Sarońska, Argolicka spokojnie, Joński ok, Kos, Rodos ok. I tu wyraźnie widzimy, zobaczcie, poniedziałek, typu, typówka, e, a wiatry północne, północno-zachodnie, północno-wschodnie na Cykladach, właśnie na całych Cykladach, ale jeszcze nie niewielkie tragedie. E, Jeszcze sprawdźmy sobie, o, tutaj do końca, popatrzmy. Pamiętajmy, że nie tylko dla nas wiatr nie tyle jest groźny, co fale. Za chwileczkę obejrzymy sobie meteogram fal w, tym, w ten poniedziałek i popatrzcie, co się dzieje. Wtorek już wiatry właściwie zanikają. To będzie dość ciekawa sytuacja, bardzo rzadka w Grecji, gdzie od wtorku, od wtorku, popatrzmy, popatrzmy, tu na prawo Naxos wieje północno-zachodni wiatr, typowo jeszcze taki po, po Meltemi, a tu już zaczyna wokół Peloponezu wiatr zakręcać i od wtorku zaczyna się dość nietypowa sytuacja, jeżeli chodzi o wiatry, ponieważ wiatry na Argolickiej, Sarońskiej, na Cykladach to będzie wiatr południowo-zachodni, od Naxos na prawo będą zachodnie, a Kos Rodos będą północno-zachodnie i to dość fajne do żeglowania. Popatrzmy sobie, środa, wiatry właściwie gasną, tu praktycznie całe Cyklady, wręcz bezwietrzne jak na Cyklady, natomiast tu na obrzeżach wiatr się wzmaga i zobaczmy teraz środa, Kitira, południowe części Cyklad, tu największy przeciąg, ale Morze Jońskie, tutaj wszyściutko spokojnie, Kos, Rodos, Dodekanes, Sporady, no naprawdę rzadka sytuacja. Ci, którzy żeglują teraz w Grecji, mają trochę szczęścia, jeżeli chodzi o Meltemi, mogą mieć mniej szczęścia, jeżeli chodzi o wiatry, bo się może okazać, że tego wiatru będzie do żeglowania trochę za mało. Popatrzmy sobie czwartek i tu pamiętajmy, zobaczcie, dalej wieje wiatr południowo-zachodni, południowy. Jak ktoś wypryśnie bardzo mocno na południe, to będzie miał fajny wiatr do, do powrotu.
I co się dzieje w dzień, kiedy zwracamy jachty? Piątek, piątunio, zobaczcie, no czyściutko, no spokojnie wręcz można powiedzieć, no pięknie, będzie żegluga raczej motorowa. No tu od piętnastej troszeczkę będzie wiało, ale w dobrym kierunku, z południa, więc no wszystko moim zdaniem w, w tym tygodniu w Grecji będzie bardzo, bardzo fajnie. Pamiętajmy o Meteo H R, zaglądajmy na Meteo H R, wpisując tutaj poszczególne punkty, gdzie się chcemy zorientować, jeżeli chodzi o, o jaki jest stan obecny, taki online'owy. W tej chwili na przykład na Hydrze mamy dwadzieścia pięć stopni i jeden w skali Beauforta trzy kilometry na godzinę. Mamy tutaj też historyczne temperatury. Mamy też pewien meteogram, krótka prognoza na cztery dni, jeżeli chodzi o temperatury, to jak to wygląda. I oczywiście również mamy fajnie to zrobione ikonami, kierunek i siła wiatru, temp, wilgotność powietrza, zarówno w Beaufortach mam podane, jak i w kilometrach na godzinę, zachmurzenie, no bardzo, bardzo, ja to muszę powiedzieć się całkiem nieźle, nieźle sprawdza. Kochani, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o, o dzisiejszym Skipper T V. Z ciekawostek może taki jeszcze powiem, że na Murterze w Hraminie szykują się mocne zmiany, już wszystko będzie płatne, nawet kotwica, to miejsce, gdzie stawaliśmy na kotwicy przed mariną, mają być tam wyłożone boje i które będą oczywiście płatne i, i wszystka, cała keja miejska też będzie płatna. Notabene powstają tam dwie nowe mariny na miejscu stoczni. Kiedy one powstaną do końca, nie wiem, ale, ale na pewno Hramina się będzie mocno rozbudowywała. Niestety również miejsca, kiedy kiedyś były darmowe, będą płatne. To z takiej informacji. Pamiętajcie jeszcze, no, ten tydzień już macie sprawę załatwioną z, z zakupami, ale niedzielę dalej są nieczynne sklepy. Ci, którzy zaczynają w przyszłym tygodniu, pamiętajcie, że niedziela to jeszcze jest dzień, kiedy sklepy wszystkie są zamknięte. A teraz wszystkim bardzo, bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, mam nadzieję, że niedługo. Żeglujcie bezpiecznie, trzymajcie się, cześć. Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz, który znajduje się na stronie internetowej. Tu macie destynację, kraj, w którym chcecie żeglować, następnie możecie wybrać region, również datę czarteru z kalendarza, jaki chcecie wyczarterować jacht, czy to będzie jacht żaglowy, katamaran czy motorowy, na ile osób poszukujecie jachtu, ile kabin on ma posiadać, ile toalet. Możecie również wybrać wiek jachtu. Tu w dodatkowych uwagach piszecie wszelkie dodatkowe informacje, które nam bardzo pomogą w wyborze jachtu dla Was, takie jak rodzaj grota, czy choćby to, czy akceptujecie jacht z dwoma płetwami sterowymi. Na końcu wypełnijcie pole Moje dane, zaznaczcie, że wyrażacie zgodę na przetwarzanie danych osobowych i wyślijcie formularz. Oczywiście zawsze możecie napisać do nas zapytanie na adres biuro małpa bryg kropka p l. Serdecznie zapraszam.
Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz, który znajduje się na stronie internetowej. Tu macie destynację, kraj, w którym chcecie żeglować, następnie możecie wybrać region, również datę czarteru z kalendarza, jaki chcecie wyczarterować jacht, czy to będzie jacht żaglowy, katamaran czy motorowy, na ile osób poszukujecie jachtu, ile kabin on ma posiadać, ile toalet. Możecie również wybrać wiek jachtu. Tu